Cześć! W Dąbrowie Górniczej znajdują się cztery jeziora Pogoria. Natomiast my w swojej ofercie mamy cztery nowe, luksusowe domy położone bezpośrednio przy nich. Przypadek? Nie sądzę.
Pierwszy dom znajduje się w dzielnicy Antoniów przy ulicy Stawowej. Położony jest tuż przy lesie, zaledwie kilometr od Pogorii 4. Dom ma powierzchnię 175 m2. Parter to przestronna część dzienna w stylu open space. Tu też efektowna antresola z przeszkleniem i ozdobnym muralem. Piętro składa się z czterech sypialni, w tym jedna z garderobą oraz pokoju kąpielowego. W budynku również garaż jednostanowiskowy. Dom zaaranżowany niezwykle nowocześnie i gustownie. Drugi dom zlokalizowany jest w dzielnicy Marianki. Znajduje się zaledwie 400 metrów od brzegów Pogorii 4. Dom ma powierzchnię 240 m2, jest parterowy, rozłożysty i posadowiony na działce 1500 m2. Powierzchnia została podzielona na strefę dzienną składającą się m.in. z salonu, kuchni ze spiżarką, jadalni oraz blisko 50-metrowego tarasu, do którego prowadzi duże przeszklenie w systemie Smart Slide oraz strefę intymną z czterema sypialniami i pokojem kąpielowym. Główna sypialnia typu master bedroom posiada własną garderobę oraz łazienkę. Dodatkowo w domu znajduje się samodzielne mieszkanie o powierzchni około 30 m2. Dom posiada duży, dwustanowiskowy garaż, a wnętrze zaaranżowane jest gustownie i funkcjonalnie. Trzeci dom zlokalizowany jest również w dzielnicy Marianki, ale zaledwie 300 metrów od brzegu jeziora Pogoria 4. Ma powierzchnię 294 m2, jest posadowiony na pięknie zagospodarowanej działce o powierzchni blisko 1000 m2. Parter domu to typowa część dzienna w stylu open space z przestronnym salonem, kuchnią, jadalnią, gabinetem oraz łazienką. Na piętrze znajdziemy dwie przestronne sypialnie, każda z własną garderobą, pralnię i naprawdę dużą łazienkę z sauną fińską. W bryle budynku garaż dwustanowiskowy oraz całkiem samodzielne dwupokojowe mieszkanie z osobnym wejściem. Ostatni dom znajduje się w dzielnicy Łęknice i położony jest zaledwie 600 metrów od brzegów Pogorii 3. Dom w zabudowie bliźniaczej o powierzchni 155 m2, posadowiony na działce 625 metrów z prywatnym parkingiem na 4 samochody. Parter tworzy przestronną część dzienną z wyjściem na zadaszony taras. Znajdziemy tu nowoczesną dużą kuchnię, łazienkę razem z WC oraz pomieszczenia gospodarcze z pralnią. Na piętrze znajdują się dwa wygodne pokoje, sypialnia z własną garderobą oraz pokój kąpielowy. Wnętrze zaprojektowane przez architekta i wykończone przy użyciu materiałów najwyższej klasy. Dom zlokalizowany na nowym osiedlu tuż przy lesie.
Jeżeli te domy zauroczyły Was tak bardzo jak nas, zapraszamy na prezentację.